Siemka, dzisiaj Wam pokażę zmiany, które dojdą w Minecrafcie jeden trzy. Ważną zmianą jest książka, w której możemy pisać. Otwieramy ją prawym przyciskiem myszy, lecz nie jest to normalna książka, tylko inna. Gdy otworzymy normalną książkę, nic się nie stanie, lecz gdy otworzymy tą, otworzy nam się takie oto okno, w którym możemy pisać na przykład Witaj przybyszu. Ym, Gdy już mamy napisane jakąś tam daną notatkę, informację, klikamy podpisz i tutaj podpisujemy swoją książkę, na przykład cytat. No i klikamy podpisz i zamknij. Widzicie, została nazwana. Cytat autorstwa X X X Jasiu X X X. Klikając prawym nie możemy już w niej nic nie napisać, ponieważ zostana, została ona już zatwierdzona. Inną ważną zmianą jest dodanie do gry takiej oto skrzynki, która nazywa się skrzynia kresu. Gdy postawimy dwie takie skrzynki w obojętnie jakiej odległości i gdy wsadzimy do jednej, na przykład w moim przypadku złote jabłka, pójdziemy do drugiej skrzynki, otworzymy ją, będziemy mieli te złote jabłka. Czyli to jest coś jak teleportacja itemków. Następną ważną rzeczą jest trapwire. Jest to na czymś w stylu takiej linki, jak, jaka jest w niektórych filmach akcji. Gdy na nią wejdziemy, oddaje się z tego sygnał redstone'a i aktywuje piston. Lecz widzicie, że od tej linki nie aktywuje się redstone, tylko od klocka, który, na którym jest właśnie postawiony ten trapwire. Ważne jest to, że postawienie samych trapwire'ów nic nam nie da. Trzeba pomiędzy nimi postawić nić. Jak widzimy, teraz się tak jakby nastawiły. Teraz już będzie działała energia. Następną ważną rzeczą jest dodanie nowego menu trybu Creative. Mamy tutaj takie zakładki jak bloki budowlane, bloki dekoracyjne, mechanizmy, transport, różne, szukaj przedmiotów, żywność, narzędzia, walka, alchemia, materiały oraz ekwipunek. W zakładce ekwipunek znajdziemy nasz normalny ekwipunek. Jak widzimy, gdybym wyłączył Game Moda, miałbym to samo co teraz, ponieważ to jest po prostu nasz ekwipunek z Game Moda. Tutaj mamy miejsce na zbroję i crafting. Chociaż to nie jest zbytnio potrzebne. Jak widzimy, bugi ze światłem nadal są.
Następną ciekawą rzeczą jest handel z wieśniakami. Jak widzimy, jeden szmaragd, jeżeli mu damy jeden szmaragd, otrzymamy dziewięć ciastek. W przypadku tego osadnika za trzynaście książek otrzymamy jeden szmaragd. W przypadku tego za trzy szmaragdy otrzymamy skórzane buty. Nie jest to zbyt opłacalne. Na przykład u niego za jeden szmaragd dostaniemy trzy chlebki, a u niego tak samo. Szmaragd, czyli emerald, możemy wydobyć za pomocą diamentowego lub żelaznego kilofa. Jak widzimy, złotym kilofem nie da się go wykopać. Emerald jest o dwadzieścia pięć procent rzadziej spotykany niż diament, więc bardzo trudno go zdobyć. Teraz, gdy rozkopiemy jakąś rudę, otrzymujemy X P. Gravel ma nową teksturę. Enchanting jest możliwy tylko do trzydziestego levela. I kit. Enchanting jest możliwy tylko do trzydziestego levela. Jak widzicie, na dole zawsze jest pokazany trzydziesty level, więc teraz nie trzeba się bawić godzinami i szukać trzydziestego levela. To już wszystkie zmiany na te trzy snapshoty albo cztery. Gdy wyjdzie jakiś nowy snapshot, zobaczycie jego opis na moim kanale. A więc ja się teraz z wami żegnam. Do zobaczenia. Lajkujcie, subskrybujcie. Cześć.